Jak jadą, to jadą jeden po drugim.
Cześć, z tej strony Łukasz.
Jak nie jadą, to żarty.
Zachęcam do podzielenia się filmikiem. Tak się składa, że jestem dzisiaj w podróży i mam trudne doświadczenia sercowe, ale tak patrząc na zjawisko tego świata i wszystkiego, co nas otacza, to widzę, że ludzkie uczucia nieraz są po prostu traktowane jak jakieś zabawki.
Przecież to jest nienormalne. To wszystkie wyruszają obieci. Czy coś okropnego. Powiem inaczej.
Zazwyczaj też na to wpływa trochę przebodźcowanie tego świata, które wiąże się z internetem, czy z informacjami, czy z podłymi zdarzeniami, które się dzieją i rzeczywiście jest trochę przebodźcowania, które powoduje, że w ludziach te uczucia zanikają, a nieraz też dla kogoś drugiego te uczucia mogą być zabawką, jeżeli człowiek, załóżmy, jest tam mniej podatny na pewne, jakby to powiedzieć, doświadczenia.
No ale pamiętam. Jak to obiecać, co, coś to szkodzi obiecać. Cóż to szkodzi obiecać?
Pozdrawiam gorąco i życzę, żeby każdy miał stabilne uczucia. Trzymajcie się ciepło, hej, pozdrawiam, Łukasz.